Stan techniczny mieszkania na rynek wtórny. Rynek, e, temat rzeka. Można by długo mówić, trochę nie wiadomo od czego zacząć. E, no ale to zawsze jest jakiś tam e, problem, tak? No bo kupując mieszkanie, czy w szczególności dom na rynku wtórnym, ale pomówmy może bardziej o mieszkaniach, no nie kupujemy czegoś, co jest świeże, nowe, pachnące, tak, e, od dewelopera, tylko no zwykle trafiamy czy to na jakiś, e, czy to na mieszkanie w bloku, czy to na mieszkanie w jakiejś kamienicy. E, Co się, co tak naprawdę może się w takich mieszkaniach wydarzyć, co ci przychodzi, Karol, do głowy z takich najczęstszych usterek, problemów, kwestii, na które należy zwrócić uwagę przy takim mieszkaniu na rynku wtórnym?
Faktycznie inwestycje na rynku wtórnym są, są obarczone o wiele większym ryzykiem niż, niż takie na rynku pierwotnym. Na rynku pierwotnym deweloper jest zobligowany do zrealizowania inwestycji według ściśle określonego standardu i mamy pełne pole do popisu, żeby ten standard faktycznie wyegzekwować. Na rynku wtórnym
A tutaj kupujesz to, co sorry, że się wcinam, kupujesz to, co bierzesz, nie? No bo...
tak, to co się widzi. W związku z czym, w związku z czym szczególnie istotne jest zweryfikowanie faktycznego stanu technicznego takiej, takiej, takiej inwestycji, żeby się nie okazało, że pozornie, pozornie korzystna cena może się nagle przerodzić w, w jakieś szalenie skomplikowane i złożone procedury remontowe, z których ciężko będzie się później odkopać. W związku z czym jest mnóstwo elementów, które podlegają kontroli w przypadku rynku wtórnego. Musimy zweryfikować stan instalacji, musimy zweryfikować kondycję przegród, okien, ścian, to jak, w jakiej kondycji są tynki, czy one nie są odspojone, w jakiej kondycji, w jakiej kondycji jest posadzka, czy, czy przy okazji najbliższego remontu i wymiany posadzki będzie się to wiązało z koniecznością wymiany, wyrównania tej posadzki, czy, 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 czy nawet yy, jakieś legary drewniane stanowiące konstrukcję yy, takiego stropu i podwaliny podłogi yy, są w takim stanie, że, że, że będzie, będzie się to wiązało z koniecznością wymiany takiego elementu.
Mhm. My robimy raport, nie? To znaczy rzeczywiście, o ile na rynku pierwotnym przy odbiorze technicznym mieszkania, no to jakby obowiązkiem dewelopera jest sporządzenie takiego protokołu usterkowego, gdzie się spisuje te wszystkie usterki i potem deweloper się odnosi wobec tych usterek i mówi, czy on akceptuje, czy nie. No ale jakby obowiązek jakby sporządzenia czegoś jest po stronie dewelopera. Tak na rynku wtórnym no nie, nie ma jakby żadnego prawnego wymogu, żeby robić taki przegląd techniczny mieszkania, a już na pewno, żeby przygotować jakiś specjalny protokół, usterkowy raport.
Zgadza się.
My, my, my sprzedajemy coś, co się nazywa, e, sorry, że, że ci tam wchodzę, aby raportem z przeglądu technicznego, nie? Czyli my rzeczywiście e, wypluwamy po takim przeglądzie z siebie taki dokument przy pomocy naszej aplikacji. Inżynier, prawda, wchodzi i loguje się, wypełnia taki podstawowy dokument z przeglądu. E, pamiętasz, e, Inaczej, czy, czy ty, ty jako osoba na, na, jakby na tych przeglądach, bo przecież masz bardzo dużo przeglądów za sobą, widziałeś, w jaki sposób jest ten raport wykorzy- widziałeś, w jaki sposób jest ten raport wykorzystywany przez klientów potem?
No jak najbardziej. No, tego typu raporty dają podstawy no, przede wszystkim negocjacyjne, no, a już jakby abstrahując od tej świadomości, że klient wie, co, co kupuje. Nie, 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 nie kupuje tego przysłowiowego kota w worku, tylko wie, z jakim ryzykiem wiąże się tego typu transakcja, no i jest w stanie to wykorzystać jako argument negocjacyjny.
Czyli co, pokazuje raport, mówię, panie sprzedawco, no bardzo mi przykro, a tu mi się wydawało, że instalacje są w dobrym stanie, niestety jakby wychodzi mi, że są w nie najlepszym, yy, obniż mi tam dziesięć tysięcy, tak? I to, to może zadziałać.
Zgadza się. Jesteśmy nawet, jesteśmy w stanie nawet oszacować, jaki, jaki koszt wymagany jest w celu doprowadzenia takiej inwestycji do standardów, które panują na rynkach nieruchomości w całym kraju.
Mhm. A dlaczego przyda się termowizja podczas takiego przeglądu technicznego mieszkania?
No w przypadku rynku wtórnego, a przede wszystkim w przypadku domów, no to termowizja jest wręcz, powiedziałbym, no niezastąpiona. Jest to, jest to, jest to pomiar, dzięki któremu jesteśmy w stanie zweryfikować zarówno wszelkie nieprawidłowości wynikające z nieszczelności czy z błędnie wykonanych izolacji, jak również zlokalizować mostki termiczne, które bardzo ciężko jest wyeliminować, bo często one wynikają z pewnych rozwiązań konstrukcyjnych, na których, na które nie mamy wpływu. Po, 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 po.
No to jest, rozumiem, istotne, bo po- pozwala ci realnie jakby yy, oszacować znacząco wyższe koszt ogrzewania, tak? Na przykład, tak?
Na przykład, na przykład tak.
Jeśli masz mostek i masz... A powiedz mi z termowizją, e, to jest, ja pamiętam, że jak jeszcze pracowaliśmy nad prototypem, prototypem tego naszego raportu i, i, i tego, co tam by się powinno znajdować, to pamiętam, mieliśmy taki, e, mieliśmy taką dyskusję o kunach. I ty nas przekonywałeś do tego, myśmy się śmiali bardzo z moim wspólnikiem, że, że ty nam mówisz, że na rynku wtórnym kamerą termowizyjną jesteśmy w stanie zlokalizować, czy na strychu przypadkiem nie żyją kuny. Myśmy mówili, że to się nigdy tobie, że to, że to jest głupota i to się nigdy nie zdarzy, a ty nas przekonywałeś, że to, że to wcale nie jest takie rzadkie i że te kuny się że często zdarzają. To powiedz mi szczerze, czy ty kiedykolwiek te kuny znalazłeś, czy, czy nigdy ich nie znalazłeś?
Tak, jak najbardziej spotykamy się z tym relatywnie często.
Naprawdę?
Jest to, jest to problem, który leży nawet nie, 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 nie tylko po stronie tej uciążliwości wynikającej z tego, że, że, że jakieś żyjątko nam jest lokatorem naszego, naszego Nie widać, nie, nie, absolutnie nie.
A ty nie widzisz kuny, nie? Czy ty widzisz, zdarzy ci zauważyć kunę na tej kamerze?
Kamera termowizyjna nie, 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 absolutnie.
Czy to nie jest tak, że tam, wiesz, masz ten obraz i tam na przykład się przemieszcza taka kuna i ty przez ścianę widzisz, że ona bije, to nie, to nie o to chodzi, tak?
To, to, to nie, to nie o to chodzi. Kuna, gniazdując się, wyjada i niszczy termoizolację na przykład połaci dachu. I w miejscu, w którym ta termoizolacja no jest, jest wyjedzona, jest jej ubytek.
Mm.
No widzimy, widzimy zauważalne straty, straty ciepła.
Okej. Czyli to nie tyle widzisz żyjątko, co widzisz jakby skutki bytności tego żyjątka, tak?
Jak najbardziej.
Ale potem na raporcie piszemy, że jakby istotne prawdopodobieństwo tego, że lokatorem jest żyjątko. Czy ubieramy to mniej więcej troszkę finezą.
Jak najbardziej. Jesteśmy w stanie, jesteśmy w stanie, jesteśmy w stanie coś takiego z-, zlokalizować.
A, a jesteśmy w stanie z-, powiedzieć, że to jest na przykład kuna, albo że to jest, co tam jeszcze może być, mysz, czy, czy raczej, czy bardziej, nie?
Nie. Nie, no nie, tutaj już nie, nie zagłębiamy się aż tak.
Aż tak?
To jest pytanie do biologa, który, który by określił pewne, <laughs> pewne aspekty byt.
Ale niewykluczone, że jest to kuna.
Kuna, tak, jak najbardziej. Różne, różne zwierzęta, różne zwierzęta, różne zwierzęta mogą bytować w, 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 i zagnieżdżać się w, w warstwach izolacji budynków, ale takim najbardziej powszechnym problemem są, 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 są kuny.
Dobrze, to już na koniec tej dyskusji o, o rynku wtórnym. Czy pamiętasz jakąś jedną konkretną sytuację z przeglądu mieszkania, czy nawet domu na rynku wtórnym, kiedy rzeczywiście e, usterka była trochę niecodzienna, nietypowa? Czy coś ci przychodzi do głowy?
Czy mieliśmy, mieliśmy kilka takie, takich, takich, takich przypadków, które zaważyły o, o tym, że ta transakcja faktycznie nie, nie doszła do skutku. Usterki i, i stan techniczny budynku był, był, był taki, że, no, że nabywcy, nasi klienci nie zdecydowali się na zakup takiej, takiej nieruchomości. No tutaj jakby mówimy o, o problemach, których rozstrzygnięcie wiąże się z bardzo dużymi komplikacjami. Tam pamiętam pod Krakowem inwestycję, w której izolacja pozioma ścian była błędnie wykonana, przez co woda wnikała w mury budynku, powodując permanentne zawilgocenie, które jest bardzo trudne do wyeliminowania. Mieliśmy też przypadek, gdzie woda gruntowa przedostawała się do podpiwniczenia budynku, również powodując zawilgocenia i dodatkowo ogniska, ogniska pleśni. Jest...
A zdarzyło ci się, że właściciel cię nie wpuścił na przegląd, bo był jakby zaskoczony tym, że nagle ten potencjalny nabywca przyłazi z inżynierem?
Staramy się, staramy się uprzedzać fakty, czyli zanim, zanim, zanim pojawimy się na takiej inwestycji, prosimy, prosimy nabywców o to, żeby, żeby poinformowali właścicieli o, o, o fakcie naszej obecności.
Tak, to
Nie zdarzyło nam się jeszcze, żeby, żeby, żeby nasz inżynier nie został wpuszczony na, na taką nieruchomość.
super. To tyle chyba na temat rynku wtórnego. E, dzięki i do zobaczenia.
Dzięki.